Cześć, witam Was na kanale Video Blog Tech w teście i recenzji monitora od firmy AOC C24G1. Monitora 24-calowego z zakrzywionym ekranem. Monitor stricte dla gamerów. 24 cale, 16:9, krzywizna 1500R, do tego matryca VA. Mamy podobno bezramkowość, chociaż jak zwykle ta bezramkowość jest tylko i wyłącznie na papierze i takim dumnym hasłem reklamowym, bo jak widzicie na załączonym obrazku ramki niestety są. Jeszcze podejrzewam, że długa, długa droga przed nami, aż faktycznie zobaczymy jakieś panele bezramkowe. Czas reakcji 4 milisekundy, 144 Hz odświeżania. FreeSync od 408 do 144 Hz, czyli wysoki dół niestety, ale to niestety również norma w przypadku FreeSynca. Pokrycie sRGB 96%, Adobe RGB 75%, maksymalna jasność 250 nitów, kontrast statyczny 3000 do 1, a dynamiczny 80 milionów do 1. Kąty widzenia 178 stopni, zarówno w pionie, jak też w poziomie. Waga monitora bez podstawki 3 kg, z podstawką, bo jest dosyć ciężka i solidna, około 6 kg. Monitor można obracać na podstawie w niewielkim zakresie, ale miło, że można również odchylać góra, dół i obniżać i podwyższać w jakimś tam sensownym w miarę zakresie, więc bez problemu powinien się dopasować do naszego biurka, do naszego stanowiska. Monitor możemy powiesić na uchwycie biurkowym bądź też na uchwycie ściennym. Ma mocowanie VESA 100, bardzo prosto się odpina nogę, bardzo prosto się ją z powrotem zaczaskuje, więc to nie będzie absolutnie żadnym problemem. Plus już na początku za to nóżka, tak jak powiedziałem, solidna, z dziurą, oknem na środku na nasze kable, które idą od monitora, żeby nam się gdzieś nie plątały z boku po podstawie. Wszędzie czerwone wstawki podkreślające gamingowość monitora, aczkolwiek sam monitor wykonany jest z Plastic Fantastic, trochę taki z tyłu szorstki, z przodu gładki, natomiast sam plastik. Nie mówię, że złej jakości, natomiast no, plastik jest plastikiem. Monitor jest dosyć budżetowym monitorem jak na swoje parametry, o tym na końcu, dlatego też na czymś musiał producent przyoszczędzić. Mam nadzieję, że nie przeoszczędził na jakości matrycy, na jakości panelu VA, to za chwileczkę będziemy testować. A no cóż, wykonanie nie jest brzydki. Natomiast krzywizna w 24-calowym monitorze Full HD. Nie wiem, czy jest to najlepszy pomysł, ale to też zweryfikuję podczas testów w grach i Wam o tym opowiem. Złącza, jakimi dysponuję, to jest VGA, DisplayPort 1.2 i dwa porty HDMI 1.4, wyjście słuchawkowe mini jack i Kensington Lock do zabezpieczenia linką do naszego biurka. Pobór mocy podczas pracy jedynie 20 W, podczas spoczynku i podczas wyłączenia monitora z przycisku pod spodem Pół wata pobierze nam wtedy. Z bardziej zaawansowanych technologii wyposażony jest w funkcję Low Blue Light. Nie będą nas oczy w nocy boleć przy czytaniu jakichś PDF-ów, ewentualnie e-booków, ewentualnie generalnie przy pracy w nocy. Na monitor otrzymujemy 3-letnią gwarancję. Dodatkowo z monitorem przyjeżdża do nas kabel DisplayPort i kabel HDMI, co akurat zaliczam na duży plus, ponieważ rzadko się zdarza niestety aktualnie, że do monitorów producenci dołączają kable. Przeważnie jest sam monitor z zasilaczem bądź też kablem zasilającym, natomiast kable radź se sam. A dobry kabel kosztuje parę dyszek, więc to akurat miły ukłon w stronę użytkowników. Jest też płytka ze sterownikami. Proszę bardzo, klasa energetyczna A, no i te kable, o których mówiłem Wam, sztuk dwie i kabel zasilający, ponieważ monitor ma wbudowany zasilacz, nie ma zewnętrznego, więc podpinamy bezpośrednio kabel do samego monitora. Sprawdźmy matrycę, moi drodzy, jak się sprawuje. Przejścia tonalne od zerówki do 100%, zarówno od 0 i 3 widać różnicę w odcięciu, tak samo na dole między 99 a setką ja widzę. Wy tego nie będziecie widzieć, to zawsze powtarzam, ponieważ dochodzi kompresja YouTube'a, nagranie z kamery, wiele czynników, które wpływają na to, że niestety film, który oglądacie, nie oddaje wiernie tego, co widzi ludzkie oko. Dlatego musicie mi uwierzyć na słowo. Tutaj przejścia tonalne są w porządku. Lećmy sobie dalej. Kolory. Od 0 do 100% każdy z tych kolorów jest dobrze odcięty, zarówno na początku, jak też na końcu, bo zawsze tutaj w tych dwóch miejscach początek i koniec zawsze, zawsze. Jeżeli matryca jest słaba, widać największe różnice i największe problemy. Gradient. Gradient, moi drodzy, leży i kwiczy. Jak widzicie, nawet to u Was widać, są takie pionowe pasy, ciemny, jasny, ciemny, jasny, ciemny, jasny. To nie jest prawidłowe przejście tonalne. Niestety gradient w tej matrycy VA, w tym monitorze AOC leży i kwiczy, ale jest to gradient, jest to monitor gamingowy. Nie będzie on przez Was zapewne wykorzystywany do pracy, na pewno nie zawodowej, profesjonalnej pracy, więc ten gradient w grach Wam nie będzie przeszkadzał, raczej ten skopany gradient w grach nie będzie Wam przeszkadzał. I jeszcze raz dokładne przejścia od zerówki do setki, 0,2% lekkie odcięcie widać, z 98 100% po prawej na dole też widać odcięcie, wszystkie pośrednie również są dobrze odcięte, więc tutaj też jest w porządku. Białe podświetlenie, lekkie niedoświetlenie z prawej strony matrycy, a pozostałe jeszcze ewentualnie dół jest lekko niedoświetlony tutaj, a pozostałe części monitora, matrycy wyglądają w porządku. Sprawdźmy jeszcze czarne podświetlenie. Też jest nie najgorzej.
Lewa strona lekko niedoświetlona, ale tylko bardzo, bardzo lekko, więc się nie ma czym przejmować. Tekst z odległości około 1,5 metra, czytelny, ostry, niebeczkowaty, linia prosta, pomimo tego, że monitor jest zakrzywiony, ludzkie oko odbiera to jako normalnie prostą linię, więc tutaj nie będzie Wam przeszkadzała ta krzywizna w czytaniu i w pisaniu dokumentów, czy też w pracy w Wordzie, czy w innym edytorze tekstów. Szybki przegląd menu. Możemy wybrać sobie tryby domyślnie ustawione, celownik też jest domyślnie ustawione tryby, tryb gry, FPS, RTS, wyścigi i swoje własne profile możemy sobie tutaj ustawiać. Mamy do wyboru 3. Możemy sobie pod konkretne gry je ustawić. Celownik niektórym może być pomocny, mnie akurat irytuje. I menu. Tutaj nie ma zbyt wielu wodotrysków, po prostu jest normalne, standardowe ustawienie monitora, nie ma tutaj żadnych dodatkowych jakichś feature'ów, ale wszystkie potrzebne rzeczy są. Można włączyć, wyłączyć blue light, włączyć indykator klatek, FreeSync włączony, wyłączony, więc najpotrzebniejsze funkcje, które są w gamingowych monitorach, również tutaj znajdziemy. Niczego nie brakuje, aczkolwiek tak jak powiedziałem, wodotrysków też raczej tutaj się nie macie co doszukiwać. Monitor kosztuje około 800 zł. Czy jest to dużo, czy jest to mało? Matryca VA 144 Hz, FreeSync, 24 cale, Full HD i zakrzywiony ekran. Jak na początku podchodziłem sceptycznie do zakrzywionego ekranu o tej powierzchni 24 cali, to muszę Wam powiedzieć, że po chwili użytkowania, po testach i po chwili rozgrywki, kamera tego nie odda. Powiem Wam, że zmieniłem troszeczkę podejście. Tak delikatna krzywizna, bo jest to delikatna krzywizna 1500R, nie przeszkadza. Nie pomaga, ale nie przeszkadza. Według mnie jest to taki bardziej troszeczkę bajer reklamowy w monitorze o tej przekątnej, to zakrzywienie, ale na szczęście jest nieprzeszkadzające, nie jest negatywnym featurem, który tutaj AOC dodało, więc można z tym żyć. Troszeczkę zawiedziony jestem gradientem. Dawno nie widziałem tak skopanego gradientów, nawet w monitorze z matrycą TN, ten ma matrycę VA, troszeczkę lepszą od TN-ki. Dawno nie widziałem tak skopanego gradientu. Na szczęście gradient nie jest to, o co muszą bardzo martwić się gracze, chyba że grają w jakieś horrory gdzieś w bardzo ciemnych lokacjach zawsze. Jest dużo przejść tonalnych, to wtedy może być lekkie skokowe odcięcie, przejście z czarnego do szarego, przejście tych ciemnych tonów, odcieni. Natomiast w większości gier absolutnie będzie to nie do zauważenia praktycznie.
Ale szkoda, że jest to skopane. Co prawda monitor jest budżetowy jak na swoje parametry, ale już nad tym gradientem mogliby chłopcy popracować. Czy dostanie rekomendację? Dostałby moją rekomendację, gdyby nie ten gradient. Jeszcze bym przymknął oko na to, oczywiście mówiąc Wam o tym, jeżeli ten gradient byłby schodkowany, ale w mniejszym stopniu, bardziej delikatne te schodki by były. A tu widzieliście grube, odcięte pasy, ciemne, jasne, ciemne, jasne, czego na pewno przejściem nazwać nie można. Dla osób, które chciałyby zakupić ten monitor, bo generalnie ogólnie jest to dobry sprzęt w tych pieniądzach, jest to dobrze wyceniony monitor, to linki pod filmem w opisie. Ode mnie to tyle. Dajcie mi znać, co myślicie o tym monitorze, a może ktoś go użytkuje i ten problem z gradientem wystąpił tylko i wyłącznie w tym samplu testowym, a w innych nie występuje. Tak też może być. Nie wiem, nie mam porównania, nie mam drugiego do testu, żeby sprawdzić, czy na drugim ten gradient też leży. Więc jak ktoś go użytkuje, napiszcie mi w komentarzach pod filmem, czy u niego też jest taki problem z gradientem. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i pozdrawiam Was Video Blog Tech.